Ze studia Voice House PopCulture in Brief Jarosław Kuźniar. Ministranci Piotra Domalewskiego zdobyły Złote Lwy na Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni. To była 50. jubileuszowa edycja imprezy.
Jezus, strasznie się kurzy.
Bo ludzie grzeszą, to się na nim osadza.
Film Ministranci dostał także nagrodę publiczności oraz nagrody za scenariusz dla Domalewskiego i za montaż dla Agnieszki Glińskiej. Srebrne Lwy trafiły do filmu Franz Kafka Agnieszki Holland. Do konkursu głównego zakwalifikowano 16 filmów, w tym Brat Sobieszczańskiego i Dom Dobry Smarzowskiego. Sukces Ministrantów przychodzi mimo dosłownie kafkowskiej sytuacji wokół produkcji. Polski Instytut Sztuki Filmowej wstrzymał wypłatę 800 tysięcy złotych z przyznanej dotacji 4 milionów. Prokuratura wszczęła śledztwo wobec dwóch poprzednich dyrektorów PISF-u, którzy przyznali filmowi dofinansowanie. Karolina Rozwód, była szefowa Instytutu, straciła stanowisko w październiku zeszłego roku pod presją, którą sama określiła jako bezprawną groźbę. Producent filmu na gali mówił, że ta nagroda to dowód, że film nie jest szkodą w pożytku publicznym, tylko sztuką filmową. Film dostał pozytywną rekomendację ekspertów przed przyznaniem tej dotacji. Bad Bunny poprowadzi show w przerwie Super Bowl 8 lutego 2026 roku w Santa Clara w Kalifornii. Bad Bunny prowadzi także listę nominowanych do Latin Grammy w listopadzie z 12 nominacjami.
Baby, te voy a dar una vuelta por la playita. Te voy a llenar de besitos en la carita.
Artysta stał się globalnym ambasadorem muzyki latynoskiej. Ma na koncie 3 Grammy i 12 Latin Grammy. Jego albumy, jak Un Verano Sin Ti, biją rekordy streamingu mimo całkowicie hiszpańskojęzycznego repertuaru. Występował w filmach Bullet Train, Happy Gilmore 2, współpracował z wielkimi domami mody. 4 października poprowadzi Saturday Night Live. Producentami show będą Roc Nation i nagrodzony Emmy Jesse Collins. Reżyserią zajmie się sam Hamish Hamilton. Ubiegłoroczny występ Kendricka Lamara i Sha pobił rekordy oglądalności. 133 miliony widzów, wyprzedzając słynny show Michaela Jacksona z 1993 roku. Bad Bunny nie tylko na Super Bowl dołącza do grona latynoskich artystów, którzy łamią bariery w głównym nurcie amerykańskiej popkultury. Dom mody Giorgio Armani pokazał w Mediolanie ostatnią kolekcję, nad którą osobiście pracował przed śmiercią jego założyciel. Król Giorgio zmarł na początku września w wieku 91 lat. Pokaz odbył się na dziedzińcu Muzeum Brera, ozdobionym lampionami na tę okazję. Wśród gości znaleźli się Richard Gere, Cate Blanchett czy Spike Lee. Modelki i modele przechodzili pod portykami przy żywej muzyce fortepianowej w wykonaniu Ludovico Einaudiego. Kolekcja zatytułowana Pantelleria Milan nawiązywała do dwóch miejsc bliskich projektantowi. Paleta kolorów obejmowała odcienie szarości, głębokiego błękitu i ciemnej zieleni. Projekty były lekkie i płynne, mówią specjaliści, utrzymane w charakterystycznym dla Armaniego minimalistycznym stylu. Pokaz Zamknął tydzień mody w Mediolanie, po którym branża przenosi się do Paryża. Pokazano także kolekcje ubrań męskich i damskich. Dom mody określił kolekcję jako testament stylu i zamknięcie pewnego cyklu, żeby mogły rozpocząć się nowe. Publiczność nagrodziła długimi owacjami bratanicę Armaniego Silvanę oraz jego życiowego i biznesowego partnera Leo Del Orco, szefów projektów dla kobiet i mężczyzn. Leonardo DiCaprio zagrał główną rolę w thrillerze akcji Jedna bitwa po drugiej w reżyserii Paula Thomasa Andersona. Film już jest w polskich kinach. DiCaprio wciela się w Boba Fergusona, który z żoną prowadzi misje humanitarne we współczesnej Ameryce. Po zniknięciu żony zaraz po porodzie Bob zmienia tożsamość i wychowuje córkę sam. Anderson, znany z There Will Be Blood i Boogie Nights, stworzył satyrę na polaryzację i ekstremizm. DiCaprio mówi, że film nie narzuca nikomu poglądów politycznych, pokazuje skrajności z obu stron. Gdy po 16 latach pojawia się wróg szukający zemsty i porywa córkę Boba, bohater musi działać. Film dostał 97% pozytywnych recenzji na Rotten Tomatoes. Krytycy szczególnie chwalą reżyserię Andersona. DiCaprio mówi, że to ważny film dla dzisiejszego świata pełnego podziałów. Cat Stevens odwołuje amerykańską część trasy promującej jego książkę. Powód? Problemy z wizami. Członek Rock and Roll Hall of Fame miał promować autobiografię Cat on the Road to Find Out, która ukaże się w USA 7 października. Stevens to kolejny artysta dotknięty problemami wizowymi. Koszty wzrosły, a czas oczekiwania się wydłużył. Zespół artysty czekał miesiącami na zatwierdzenie wiz, ale logistyka produkcji czekać nie mogła. Jestem bardzo zdenerwowany, żali się artysta. Najbardziej żal mu fanów, którzy kupili bilety i zaplanowali swoje podróże. Brytyjski autor hitów z lat 60. przerwał karierę po konwersji na islam pod koniec lat 70. Wrócił do świeckiej muzyki w latach 2000. To było PopCulture in Brief od Voice House. Słuchaj zawsze rano, wszędzie, gdzie są podcasty. Aplikacja Voice House Club to więcej treści, które uczą i dają kontekst. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.